Witaj, drogi świetlany duchu. Dziś dotarła do serca wyjątkowa wiadomość, znak wysłany przez anioły, aby oświetlić drogę i przynieść odpowiedzi na to, co najbardziej zajmuje umysł. Podczas gdy ta wiadomość jest słuchana, pozwól, aby intuicja i dusza połączyły się z boskim celem, który jest właśnie objawiany. Jest coś bardzo ważnego, co należy wiedzieć, coś, co przyniesie pokój, nadzieję i odnowę duchową. Czy wiedziałeś, że osoba, którą kochasz, powiedziała coś o tobie dzisiaj? A ta wiadomość od aniołów ujawni wszystko, co musisz wiedzieć na ten temat. Do końca tej wiadomości wydarzy się coś głęboko transformującego. Przygotuj się, ponieważ to, co nadejdzie, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją więź z tą szczególną osobą i z otaczającym cię wszechświatem. Nie przegap tego momentu. Zostaw like, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, które potrzebują światła, codziennych błogosławieństw i słów pociechy duchowej. Napisz w komentarzach: przyjmuję tę wiadomość od aniołów, otwieram moje serce, akceptuję 777, aby wzmocnić energię tej wiadomości. Są chwile, kiedy człowiek zadaje sobie pytanie, co wszechświat przygotowuje dla życia. Dziś anioły niosą bezpośrednią wiadomość, coś, co jest związane z bardzo szczególną osobą, kimś, kto zajmuje głęboki kącik w sercu. Ta osoba powiedziała coś niedawno, coś, co anioły chciały, abyś wiedział. Może poczułeś w głębi duszy, że nadchodzi wiadomość, a dziś objawi się ona w sposób jasny i potężny. Anioły chcą, abyś wiedział, że istnieje boskie połączenie między tobą a tą osobą. To połączenie zostało zaprojektowane przez Wszechświat, aby nauczyć cię lekcji, dzielić się doświadczeniami i wzmacniać duchowy rozwój. Ta osoba wspomniała twoje imię z prawdziwymi uczuciami, z prawdziwym pragnieniem, aby wszystko było w porządku i w pokoju. Anioły ujawniają, że za tym połączeniem stoi wyższy cel, który może przynieść istotne zmiany w życiu w nadchodzących dniach. Może poczułeś niepewność lub martwiłeś się o to, co ta osoba myśli lub czuje.
Jednak anioły zapewniają, że wyrażone uczucia są pełne czułości, troski i podziwu. Pragną, abyś wierzył w miłość, pozytywne energie i dobroć, którą wszechświat ma w zanadrzu. Uwierz, że sygnały, które przychodzą dzisiaj, to dopiero początek pięknego cyklu błogosławieństw, który się otwiera. Otwórz serce na tę wiadomość i pozwól, aby przyniosła ona jasność i nadzieję. Jeśli wierzysz, że anioły działają na Twoją korzyść, napisz w komentarzach. Akceptuję tę wiadomość, ufam boskim planom. Każde słowo napisane wzmacnia pozytywną energię, którą anioły wylewają na Twoje życie w tej chwili. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, pamiętaj, aby zostawić like, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek. Twoje uczestnictwo pomaga dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują słów pociechy i duchowych błogosławieństw. Napisz także w komentarzach: przyjmuję, jestem światłem, 333, aby siła aniołów kontynuowała swoje działanie. Podróż aniołów nie kończy się tutaj. Ta wiadomość to tylko jeden z wielu znaków, które wyślą, aby poprowadzić cię. Bądź czujny na znaki wokół siebie, na słowa, które przychodzą niespodziewanie i na zmiany, które wydają się małe, ale niosą wielkie znaczenie. Zaufaj, że wszechświat organizuje coś wspaniałego. Anioły także chcą, abyś wiedział, że w chwilach wątpliwości lub niepewności ważne jest, aby szukać połączenia z własną esencją. Medytuj, oddychaj głęboko i poczuj energię, która przepływa wokół ciebie. Medytacja to potężne narzędzie, które może pomóc w uzyskaniu harmonii z nieziemskimi wibracjami i usłyszeniu mądrości płynącej z wnętrza. Kiedy pozwalasz sobie na ten moment introspekcji, otwierasz przestrzeń, w której anioły mogą komunikować się z tobą wyraźniej. Ponadto pamiętaj, że wdzięczność to klucz, który otwiera drzwi do nowych możliwości. Wyrażając wdzięczność, podnosisz swoją częstotliwość wibracyjną i przyciągasz więcej błogosławieństw. Spróbuj codziennie wypisać 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To nie tylko zmieni Twoją perspektywę, ale także stworzy wokół Ciebie pole pozytywnej energii, umożliwiając aniołom zbliżenie się jeszcze bardziej. Anioły zachęcają Cię, abyś otaczał się ludźmi, którzy podnoszą Twoją wibrację. Energia osób wokół może mieć ogromny wpływ na Twój stan emocjonalny i duchowy. Wybieraj towarzystwo tych, którzy inspirują, motywują i wnoszą radość. Te połączenia są niezbędne dla rozwoju i spełniania marzeń.
Kiedy otaczasz się miłością i pozytywnością, stajesz się jeszcze silniejszym kanałem dla błogosławieństw, które anioły chcą zlać. Teraz, drogi świetlany duchu, wiedz, że nadchodzące dni mogą przynieść niesamowite objawienia. Jeśli otworzysz się na boskie wiadomości, które przychodzą w sposób subtelny, ale pełen znaczenia, zobaczysz, że wielkie zmiany wydarzą się przy każdym podjętym kroku. Wszechświat zawsze działa na Twoją korzyść, ale trzeba być czujnym na znaki i nie pozwolić, by wątpliwości zgasiły wewnętrzne światło. Często droga do uzdrowienia zaczyna się od zrozumienia, że istnieją większe energie w ruchu, często niewidoczne dla ludzkich oczu, ale obecne przez cały czas. Czasami osoba wkracza w życie w sposób tak znaczący, że jej obecność kształtuje nasz duchowy rozwój w sposób, którego nie potrafimy od razu zrozumieć. Połączenie z tą osobą wykracza poza zwykłą interakcję fizyczną. To coś, co serce czuje i rozpoznaje, nawet bez słów. Wszechświat działa na częstotliwości, która, choć czasami powoduje dyskomfort, prowadzi do głębokiej i transformującej nauki. Każde doświadczenie oddalenia, czy to w miłości, czy przyjaźni, ma swój cel i to do człowieka należy zrozumienie i zaufanie temu procesowi. Akceptując zmiany i dystans, można pojąć, że to w tym oddaleniu zachodzi prawdziwa transformacja. Akceptowanie tej transformacji oznacza otwarcie się na uzdrowienie emocjonalne, w którym lekcje wiary, cierpliwości i zaufania stają się jeszcze silniejsze. W miarę jak duch zaczyna rozumieć, że relacje, które nas kształtują, mają głębokie korzenie, prawdziwa wolność emocjonalna objawia się. Czasami nieobecność kogoś wydaje się zostawiać pustkę, ale ta pustka to coś, czego nie należy się bać. To w rzeczywistości święta przestrzeń, w której uzdrowienie może się zainstalować. Kiedy zaczynamy patrzeć na oddalenie z duchowego punktu widzenia, z otwartym sercem, gotowym na transformację, którą ono przynosi, czujemy głęboką pokój. Nawet w najbardziej bolesnych sytuacjach obecność boska nigdy nas nie opuszcza. Prawdziwa miłość to ta, która przekracza czas, przestrzeń i okoliczności. A mimo że nieobecność kogoś nas dotyka, wiemy, że ta nieobecność uczy nas odnaleźć w sobie miłość i pokój, którego szukamy.
Dlatego pozwól sobie na świadome odczuwanie tej nieobecności, ponieważ robiąc to, pozwalasz, by anioły opiekowały się Twoim sercem, wypełniając je błogosławieństwami transformacji, pokoju i odnowy wewnętrznej. Niech anioły nadal prowadzą Twoją drogę, oświetlając wybory i przynosząc siłę w chwilach wyzwań. Pamiętaj, że zawsze jesteś wspierany, zawsze chroniony. Podążając drogą światła, zawsze znajdziesz odpowiedzi, których szukasz, bo anioły są przy Tobie na każdym kroku. Ufaj i oddaj się miłości i pokojowi, które wszechświat ma do zaoferowania. Niech błogosławieństwa aniołów pokryją życie pokojem, miłością i dobrobytem. Niech każdy krok będzie prowadzeniem przez światło i niech dusza znajdzie upragnioną spokojność. Dziękujemy, że jesteś tutaj, drogi świetlany duchu. Niech anioły wciąż oświetlają drogę i przynoszą ochronę oraz obfitość każdego dnia. Amen.